Ogród to nie tylko miejsce spokoju, terapii, samorealizacji czy radości. Jest to przestrzeń dobra dla każdego, niezależnie od wieku.
W moim ogródku nie ma smutku.
W moim ogródku nie ma smutku. Radość z ogrodu nie zależy od jego perfekcyjności, ale od procesu, od bycia w nim, od relacji z naturą, od małych sukcesów i akceptacji niedoskonałości. Smutek znika, bo skupiam się na tym, co dobre, nawet jeśli ten ogródek nie jest idealny.
W moim ogródku nie ma smutku.
A,
A, w moim ogródku nie ma smutku, nie ma smutku.
W moim ogródku nie ma Pogoda na wykopki i na ziemniaczki. Mm. Maślanka musi być. Kwaśne mleko.